Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Zastanawiałam się, czy odpalać tą kamerę, ale stwierdziłam, że może to mi pomoże się, wiecie, ogarnąć. Cały ten tydzień jest po prostu do dupy. Do dupy. Dosłownie. Mamy godzinę 9. Straszna pogoda dzisiaj u nas. Wieje, pada, jest 10 stopni. Ubrałam ciepłą bluzę. Nie mam skarpet, a już mi zimno, bo mam otwarte okno, wietrzą się kołderki. I strasznie zimno w girki. Zastanawiam się, czy robić makijaż. Totalnie mi się nie chce, ale muszę zaraz jechać do Lidla. I z Lidla jadę, bo zaoferowałam się dużo, dużo wcześniej, więc nie mogę z gęby cholewy zrobić. Jak to się mówi, że będę pomagać na sali, na świetlicy, w której mój synek dzisiaj nocował z półkolonii. Więc wiecie, tam zanim się dzieci pozbierają, trzeba posprzątać, pozamiatać, umyć podłogi, ogarnąć krzesełka, materace i tak dalej. No i 2 tygodnie temu klapnęłam buzią, że tak, czemu nie? Przecież, no jasne, na posterunku. No i teraz nie mam wyjścia. I chociaż chciałabym poleżeć, bo nie mam przestrzeni na nic, no to muszę jechać. I zastanawiam się, czy się malować, czy trochę może się poprawić. Może żeby nie straszyć. Może jakiś delikatny makijaż. Nie pamiętam, kiedy się malowałam. O Jezu. Ostatnio się troszkę opaliłam na ogrodzie, jak leżałam przez te dni depresyjne. Nie wiem, czy ten podkład nie będzie za jasny. Double Wear sobie nałożę. Tak, cieniutko bardzo.
No, gołąbek. A czy coś ten Double Wear daje tak naprawdę? Ta skóra spoko wygląda, więc chyba nawet mogłam bez podkładu. Ale wieje. Dzisiaj spacer z Luną, bo będzie wyzwaniem. Wczoraj nie byłam. Nie, czy ja wczoraj byłam? Ja już nie pamiętam. Czy przedwczoraj byłam? Nie, wczoraj nie byłam. Wczoraj mi godzinę zajęło wyjście do Biedronki z samochodu. Och, ta moja izolacja. Jak nie ja, słuchajcie. To mnie martwi. W zasadzie nic nie dał. We wtorek mam psychoterapię i nie mogę się doczekać. Strasznie się jej boję, słuchajcie. Mam jakiś taki lęk wewnętrzny, bo wiem, że się zmierzę z samą sobą po prostu. Ale jestem ciekawa, co moja kochana pani psycholog powie na ten lęk, na tą izolację, na to, że odwołuję wszystko, bo wolę być w swojej bezpiecznej przystani. No jestem ciekawa, co powie. Jak ona to widzi. Bardzo mnie to gdzieś tam ciekawi. No i dobra, chyba będzie, nie? Nie robię nic jakiegoś takiego szałowego makijażu, tylko wiecie, brwi dobrze jest poprawić, żeby to oko nie było aż tak smutne, jak jest. No, nawet lepiej twarz od razu wygląda. Nie mam siły. Nałożę trochę różu, żeby nie być taką płaską. Jakiś taki różowy od Eveline. Zawsze to trochę życia wprowadzi, nie? O, od razu lepiej. Nie będę straszyć. Na toaletce tutaj też muszę posprzątać. Nie mam na to siły. Pędzle muszę umyć. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Słuchajcie, trochę jasnego rozświetlacza, czy takiego bezdrobinkowego, żeby otworzyć trochę oko.
Rozpoczynanie ładowania.
Dobrze.
Nawet nałożyłam dzisiaj naszyjnik, słuchajcie, i kolczyki, żeby jakoś wyglądać. Głowę powinnam dzisiaj też umyć. Nie wiem, czy ja to dzisiaj zrobię. Maliny miałam zbierać. I błyszczyk ten cudowny od Pupa, który daje niezwykły efekt powiększenia, słuchajcie, i nawilżenia. Jest jeden z najlepszych błyszczyków, jakie miałam w życiu. I choć kiedyś bardzo chciałam kupić Fenty i kupiłam, i Fenty mnie zawiódł, to żałuję wydanych pieniędzy na Fenty, ale na tego nie żałuję. Ten kosztował w promocji chyba 57 zł, to jest <laughs> bardzo dużo. Jak na kosmetyk, ja nie kupuję takich drogich kosmetyków poza żelem z Sephory za 5 dyszek, który no tak kosztuje, ale jest też mega wydajny, bo go miałam bardzo długo. Nowy czeka gdzieś tam, ale jeszcze tutaj wykańczam. To są takie dwa najdroższe kosmetyki, które ja kupiłam, bo Double Wear dostałam od Kasieńki mojej w prezencie. I ja wiecie, że ja jestem team promocja, ja nie lubię przepłacać. <sighs> Nie przepłacaj. Ukochany tonik na twarz, on daje piękny efekt naturalnej skóry, kiedy nałożycie go na makijaż. No i dobra, idę się uczesać. A wczoraj, słuchajcie, spryskałam się w domu, bo to moja przyjaciółka miała przyjechać, też musiałam się jakoś ubrać, wiecie, trochę się spryskałam perfumami i użyłam tych. I mąż wrócił z pracy i mówi, ale pięknie pachniesz. No, a rano ich używałam. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale ostatnio mnie pani w Lidlu też zaczepiła. Czy pani pachnie? Są piękne. Są piękne. Polecanko. Co, Runeczku? Idziemy siczku? Siku idziemy? Tak. Dzień dobry. Dzień dobry, kozo moja. Dzień dobry, moja kozo. No co, ja też cię kocham. Ale ja czysta jestem. Nie trzeba mnie myć. Czysta jestem. Witam się z wami w nowym vlogu.
Okej, zakupy zrobione dla mnie i dla koleżanki, bo też mnie poprosiła, żeby po drodze w Lidlu zrobić jej zakupy. A dzisiaj był schab w promocji, udka z kurczaka podudzie, więc kupiłam jej 10 kilo mięsa. Kupiłam Filipowi też fajne buty do szkoły, do biegania po szkole, bo trzeba mieć obuwie zmienne. Tak, tak, wiem. Rozmiar 35 i wzięłam też 36, bo nie wiedziałam, które będą dobre. A przy kasie okazało się w ogóle, że one są po 28 zł. Więc te 36 po prostu zostawię mu na zaś, jak mu stópka, wiecie, urośnie. I wzięłam mu jeszcze takie dwa t-shirty. W sumie one nie są białe, one są takie waniliowe. Z myślą o WF-ie. Dwie sztuki za 11 zł. Także petarda. 100% bawełna. No. Jedziemy pomagać. Słoneczko nawet wyszło, ale strasznie wieje. Idę na salę zobaczyć, jak tam dzieci. I bierzemy się za robotę. Dobra.
O, taki fajny.
Ten? Do polskiego?
No.
Dobra.
Ten jest... Ten do jakiegoś innego.
Też do polskiego. W linie tylko język polski. Dwa wybierz do języka polskiego.
No. Właśnie tutaj te dwa.
Te dwa, dobra. Czekam tylko na Filipka, bo poszedł odprowadzić koszyk. Byliśmy jeszcze w Lidlu kupić zeszyty, bo jest promocja 4 plus 2 i niektóre zeszyty wyszły po 29 groszy, także super.
Czekam na niego, jedziemy do domku, zrobimy haul. Jestem totalnie zmęczona. Mąż wróci do domu za 2 godziny, więc czeka mnie jeszcze zrobienie obiadu. I poszłabym spać. Miało padać od rana, słuchajcie. Kręci się, kręci, ale nie chce padać. W domku przynieśliśmy wszystkie menele z nocowanki. Zaraz będziemy to ogarniać. Muszę się napić wody z witaminką C jeszcze raz, bo brak energii. A mnie witaminka C trochę tak ładuje energetycznie. Zmęczona jestem. Dobra, lecimy z haulem zakupowym. A dla Filipa taka teczka do szkoły. I tutaj kupiłam mu takie jajo z napisem kocham cię. <laughs> Dużo masła, będzie 9 kostek masła, bo była promocja. Więc mamy 9 kostek. Będzie zapas. Mamy podudzia z kurczaka, podudzia z kurczaka, udka z kurczaka i 2 razy schab. I 2 razy schab. I teraz dalej. Pierwszy raz w życiu kupiłam gotową surówkę. Zawsze robię sama, lubię te samo robione, ale jakoś tak na mnie popatrzyła i powiedziała: dzisiaj Kasia, zjesz taką gotową i też się nic nie stanie. Chlebek żytni. I tak. Filipek wybrał delicję. Mam jeszcze następne masło. Dla męża piwko. Pestki dyni mi się skończyły. To jedno piwko. Filipek wybrał takie chipsy. Mamy tu jeszcze parówki z szynki. I dla Filipa, już tego piwa Wam nie będę pokazywała. Dla Filipa taki zeszyt do nut, który wyszedł, słuchajcie, za 15 groszy. Taki długopis sobie wyczarował, wynalazł.
Co tu dalej? Zeszyt do geografii. Tematyczne. Język angielski, matematyka. Tu taki zapasowy w linię. Taki w linię sobie wybrał z piesełkiem. Matematyka. Taki zapasowy w kratkę. Biologia. Zestaw okładek. Blok rysunkowy kolorowy i blok rysunkowy taki klasyczny. Blok rysunkowy klasyczny był za 15 groszy po rabacie. Takie promocje to ja lubię. Tu sobie wybrał taki z linkami, też do języka polskiego. Jeszcze jeden zeszyt do nut. Jeszcze jeden taki zapasowy w kratkę z auteczkiem. No i oczywiście też w krateczkę. Taki o. I to tyle. Rozkładam zakupy, biorę się za obiad, a potem nie robię nic. Chyba. Przydałoby się iść maliny ogarnąć. I pranie z tarasu. Ale na razie się rozłączę. 15 i w końcu się rozpadało. Byłam szybko na ogrodzie po ogórki i po pomidorki zerwać i po koperek do obiadu. Nastawiłam kurczaka w piekarniku z cebulą. Gotują się ziemniaki, gotuje się kukurydza dla chłopaków. Ja z tego chyba nie zjem nic, bo za kurczakiem nie przypadam. Kukurydzy też nie lubię. Coś tam zjem. Przed chwilą zjadłam dwie bułki razowe z masłem i z pomidorem. To jest moja ostatnia miłość. Moje pomidory z ogrodu. I taka bułka razowa z masełkiem i z solą. Smak dzieciństwa. Uwielbiam. Mam jeszcze pranie do złożenia, ale na razie muszę odpocząć. Przygotowałam ten obiad i odkurzyłam kuchnię. Ogarnęłam blat. Jedną partię słoików spakowałam, żeby mąż wyniósł. Opisałam etykiety.
I poszłabym spać. Także póki co taka sobota. Jest 15:15, męża jeszcze nie ma. Ja byłam przekonana, że on dzisiaj kończył o 12:00. Zawsze w soboty jest do 12:00. A dzisiaj mówi, że musiał dłużej zostać, więc czekam na niego, czekam, nie mogę się doczekać, żeby się przytulić i ukoić układ nerwowy. Jest trochę lepiej energetycznie, wiecie, troszeczkę lepiej. Też nie chce mi się aż tak mocno płakać dzisiaj, więc może idzie to ku dobremu. Może przez te półtorej dnia, jak mąż będzie w domu, to się postawię na nogi. A póki co się rozłączam i jakoś się widzimy, albo nie, zobaczymy. Fajnie, nie? Luna jest.
Pi. Pi.
Jest fajnie. Aż ty koza moja. Schodzisz? Schodzisz już?
Nie chcę iść.
No, zejdź.
Ten poziom, co teraz gram, jest trudny.
Dobry piesek.